Jerozolima, około trzydziestego roku naszej ery. W czasach, gdy Jezus chodził pośród Żydów, było jego zwyczajem uczęszczać do synagogi, by wielbić Boga i nauczać w dzień szabatu.
In the time when Jesus Christ walked among the Jews, it was his custom to attend the synagogue to worship and teach on the Sabbath day, and the eyes of the religious leaders were continually upon him.
Oczy religijnych przywódców ciągle były zwrócone na niego.
Some of the rabbis of his day argued with him over the proper way to observe the Sabbath.
Niektórzy rabini spierali się z nim na temat właściwego sposobu zachowywania soboty.
They waited to see if he would heal people on the holy day, so they might accuse him of breaking the Sabbath.
Czekali, czy będzie on uzdrawiał w tym świętym dniu, by mogli go oskarżyć o jego łamanie.
To, co Jezus Chrystus zrobił w szabat około dwa tysiące lat temu, było czymś rewolucyjnym.
What Jesus Christ did on that Sabbath two thousand years ago was revolutionary indeed. By healing on that day, he won the hearts of the common people.
Poprzez uzdrowienie w ten dzień zdobył serca zwykłych ludzi. To postawiło go w bezpośrednim konflikcie z żydowskimi przywódcami.
This placed him in direct conflict with the Jewish leaders. By claiming himself to be the Lord of the Sabbath, he challenged their spiritual authority, a challenge that eventually led to his infamous trial and death on the cross.
Poprzez nazwanie siebie Panem Szabatu podał w wątpliwość ich duchowy autorytet, co ostatecznie doprowadziło do jego haniebnego procesu i śmierci na krzyżu.
Jesus was born in Bethlehem, an insignificant town in the region of Judea, during the reign of Caesar Augustus, the first great Roman emperor.
Jezus narodził się w Betlejem, mało znaczącym mieście w okręgu Judei, za panowania Cezara Augusta, pierwszego wielkiego rzymskiego cesarza.
At that time, the Roman Empire held within its borders scores, if not hundreds, of religions and cults.
W tamtym okresie Imperium Rzymskie posiadało dziesiątki, jak nie setki różnych religii oraz kultów.
From Zoroastrianism in Persia to the mystery cults of Greece to the Druidism of Celtic Britain.
Od zaratusztrianizmu w Persji do tajemniczych kultów greckich i druidyzmu w celtyckiej Brytanii. Potajemne inicjacje oraz kult płodności były powszechne.
Secret initiations and fertility rites were common, and so was belief in astrology.
Podobnie wiara w astrologię.
The Romans themselves admired the religion and culture of Greece.
Sami Rzymianie podziwiali religię oraz kulturę Grecji.
They adopted Greek gods and blended them into their own religions.
Przejęli greckich bogów i dopasowali ich do swoich wierzeń.
The result was a mixture of ancestor worship, emperor worship, and sun worship, a religion that included not one god, but many.
Wynikiem tego była mieszanina kultu przodków, władcy oraz słońca. Religia, która posiadała nie jednego Boga, a wielu.
The Jews, on the other hand, worshipped only one god.
Żydzi natomiast czcili tylko jednego Boga.
Though surrounded by the images of Greek and Roman deities, they served a god they couldn't see.
Otoczeni obrazami greckich oraz rzymskich bóstw, służyli Bogu, którego nie widzieli. Nie mieli oni obrazów, które by go przedstawiały.
They had no icons or images to represent him.
Nie praktykowali inicjacji ani kultów płodności.
They had no initiations or fertility rites. Instead, they had a day, a day that set them apart, a day without equal in any other religion, a twenty-four hour period devoted completely to their God.
Zamiast tego mieli dzień. Dzień, który ich wyróżniał. Dzień, który nie miał sobie równych w innych religiach. Dwudziestoczterogodzinny okres poświęcony całkowicie ich Bogu.
The Jews had the Sabbath.
Żydzi mieli szabat.
After the Exodus from Egypt, God made a covenant with Israel, and part of that covenant included the Ten Commandments with the commandment to keep the Sabbath, the seventh day of the week, as a memorial of his creation and his redemption from Egypt.
Po wyjściu z Egiptu Bóg zawarł przymierze z Izraelem, które obejmowało dziesięć przykazań wraz z tym o zachowywaniu szabatu siódmego dnia tygodnia jako pamiątki jego stworzenia oraz wyzwolenia z Egiptu.
By keeping that Sabbath, which was a sign between God and Israel, they were reminded that he was their God and they were his people.
Poprzez zachowywanie szabatu, będącego znakiem między Bogiem a Izraelem, przypominano im, że On jest ich Bogiem, a oni Jego ludem.
You shall surely observe my Sabbaths, for this is a sign between me and you throughout your generations, that you may know that I am the Lord who sanctifies you.
Zaiste przestrzegać będziecie szabatów moich, gdyż to jest znakiem między mną a wami po wszystkie pokolenia wasze, abyście wiedzieli, żem ja Pan, który was poświęcam.
It's safe to assume that the Jews of the first century knew and read the Ten Commandments.
Można bezpiecznie założyć, że Żydzi pierwszego wieku znali dziesięć przykazań, które mówiły im, tak jak i nam, że szabat jest pamiątką Bożego stworzenia świata w sześciu dniach, a także pamiątką wyjścia z Egiptu.
Ten Commandments told them, just as it tells us, that the Sabbath is a memorial to God's creation of the world in six days, and also is a memorial to the Exodus from Egypt.
For Jews of the first century, the Sabbath was a time of intense spirituality.
Dla Żydów pierwszego wieku szabat był czasem przenikliwej duchowości.
They related to God, who created the universe in six days and rested on the seventh, so they too rested on the seventh.
Łączyli się z Bogiem, który stworzył wszechświat w sześć dni, a siódmego dnia odpoczął. Tak więc oni również odpoczywali w tym dniu. Podobnie w żydowskiej liturgii odzwierciedlali to, że Bóg wyprowadził ich z Egiptu.
As well, in Jewish liturgy, they reflected on the fact that God took them out of Egypt, so the Sabbath became for them a celebration of their freedom.
Sobota stała się okazją do świętowania ich wolności.
Observance of the seventh day Sabbath was the unmistakable mark of a Jew.
Przestrzeganie siódmego dnia, szabatu, było wyraźną cechą Żydów.
It set him apart from everyone else.
To wyróżniało ich od reszty.
It couldn't be hidden.
In the eyes of Greek and Roman observers, the Jewish observance of the Sabbath was one of the peculiarities of the Jews.
W oczach greckich oraz rzymskich obserwatorów żydowskie przestrzeganie szabatu było jedną z ich szczególnych cech.
Here is a people that does not work every seventh day, and the Greeks and Romans had nothing comparable to this.
Oto naród, który nie pracuje każdego siódmego dnia tygodnia. Grecy i Rzymianie nie mieli nic, co byłoby podobne do tego.
First century Jews took advantage of the Sabbath in that they couldn't work and instead rejoiced.
Żydzi z pierwszego wieku nie pracowali w szabat. Zamiast tego mieli wspaniałą kolację przy świecach w piątkowy wieczór, często z dwoma bochenkami chleba, przypominającymi mannę, którą zbierali na pustyni.
They would have a wonderful candlelit dinner on Friday night, uh, often with two loaves of bread to commemorate the manna that fell in the desert in the biblical period. Uh, they would on Saturday probably attend the synagogue where they had the opportunity to see and perhaps gossip with their friends.
W sobotę uczęszczali do synagogi, gdzie mieli okazję do zobaczenia się ze swoimi przyjaciółmi.
And from the evidence that we have, they studied the Torah and worshiped together.
Studiowali tam Torę i wspólnie oddawali Bogu cześć.
Outside observers are repeatedly struck by the oddity of the Jewish refusal to do work on the Sabbath day.
Obserwatorzy z zewnątrz byli wielokrotnie wstrząśnięci dziwnym zwyczajem żydowskiej odmowy pracy w dniu szabatu. Jeden filozof, Seneka, mówi nawet, że Żydzi poświęcają jedną siódmą swojego życia na lenistwo, ponieważ nie pracują w dniu szabatu.
Uh, one philosopher, Seneca, even says that the Jews devote one-seventh of their life to idleness because they don't work on the Sabbath day.
Pozostawanie bezczynnym każdego siódmego dnia oznacza utratę siódmej części życia, podczas gdy wiele obecnych interesów cierpi z powodu tej bezczynności.
To remain idle every seventh day is to lose a seventh part of life, while many present interests suffer by this idleness.
When Jesus arrived on the scene, the Sabbath was being crushed under the weight of arbitrary rules and regulations.
Gdy pojawił się Jezus, szabat był obciążony ustanowionymi przez ludzi zasadami i prawidłami.
The rabbis had turned Sabbath keeping into a meticulous science, devoid of meaning and joy.
Rabini przekształcili zachowywanie tego dnia w pełne drobiazgowości zasady, pozbawione sensu i radości.
In the first century, Sabbath observance was a series of don'ts.
W pierwszym wieku naszej ery zachowywanie szabatu było pasmem zakazów.
Uh, they forbade the tying or untying of a knot,
Zabraniali wiązania i rozwiązywania węzłów, gotowania, pisania
Cooking,
writing more than one letter of the alphabet, the carrying of any burden, including something you might put in your pocket.
więcej niż jedną literę alfabetu, noszenia wszelkich ciężarów, wliczając w to wszystko, co można było włożyć do kieszeni i mnóstwa codziennych zajęć, jak preparowanie skór oraz tego, co było potrzebne do przetrwania.
and a lot of the day-to-day kind of work, like preparing skins and hides and the things that you would need for subsistence.
They forbade the uh, kindling of a fire or the extinguishing of a fire.
Zakazywali rozpalania ognia oraz gaszenia pożaru.
And they forbade travel of more than two thousand cubits beyond your dwelling place.
Zakazywali podróżowania więcej niż dwa tysiące łokci, czyli około kilometra od miejsca zamieszkania.
two thousand cubits would be about uh, four thousand feet.
Żydowski sposób przestrzegania szabatu był bardzo legalistyczny.
The Jewish way of Sabbath keeping was very legalistic. You couldn't move, you couldn't do anything.
Nie mogłeś się ruszać ani robić czegokolwiek.
But Jesus saw that that was a distortion of God's plan for humanity.
Jednakże Jezus wiedział, że było to wypaczenie Bożego planu względem ludzkości.
Przez uleczenie człowieka z uschniętą ręką, Jezus ukazał prawdziwego ducha szabatu.
By healing the man with the withered hand, Jesus showed the true spirit of the Sabbath. He rejected the rabbi's rules.
Odrzucił zasady rabinów.
He kept the Sabbath as taught in the ancient Hebrew scriptures.
Zachowywał szabat tak, jak nauczały starożytne pisma hebrajskie.
According to the Gospel of Luke, it was Jesus' custom to go into the synagogue and worship on the Sabbath day.
Zgodnie z Ewangelią według Łukasza było to zwyczajem Jezusa udać się do synagogi i wielbić Boga.
He did keep the Sabbath, but he did not keep it according to the rules laid down by the Pharisees.
Przestrzegał on szabatu, ale nie zgodnie z zasadami ustanowionymi przez faryzeuszy.
In fact, he said the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath.
Jezus powiedział, że szabat został uczyniony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu.
Whereas the Pharisees had said that the Sabbath was made only for Israel.
Faryzeusze jednak uważali, że szabat został stworzony jedynie dla Izraela. Tak więc Izrael został uczyniony dla szabatu, aby Pan miał kogoś na ziemi, kto zachowywałby sobotę.
And in fact, Israel was made for the Sabbath so that the Lord would have someone on earth to keep the Sabbath.
Gdy Jezus oświadczył, że szabat został uczyniony dla człowieka, było to radykalne i niepokojące stwierdzenie.
When Jesus declared that the Sabbath was made for man, he was teaching a radical, disturbing concept.
Nic dziwnego, że wywołało mocny sprzeciw ze strony żydowskich przywódców.
No wonder he provoked such strong opposition from the Jewish leaders.
Pewnego szabatu, gdy Jezus nauczał lud,
On another Sabbath, Jesus was teaching the people. And there was a woman who had been ill and bent over for eighteen years.
była tam kobieta chora od osiemnastu lat
And he called her to him.
i przywołał ją do siebie.
The religious leaders were angry with Jesus for healing on the Sabbath, and they continued to conspire against him.
Religijni przywódcy byli źli z powodu tego, że Jezus uzdrawiał szabat i nadal spiskowali przeciwko Niemu. Dla religijnych przywódców było to skandalicznym zachowaniem.
To the religious leaders, this was scandalous behavior, particularly because it broke their mortal danger rule.
Łamało ich regułę mówiącą, że są pewne rzeczy, które można zrobić w szabat, ale jedynie w przypadku kwestii dotyczącej życia lub śmierci.
The mortal danger rule said there were some things you could do on the Sabbath only in life or death cases. You could save someone whose life was in danger, but you could not heal a chronically ill person on the Sabbath.
Mogłeś uratować w szabat osobę, której życie było w bezpośrednim niebezpieczeństwie. Natomiast uzdrowienie chronicznie chorej musiało poczekać do następnego dnia.
That would have to wait for another day. But Jesus didn't want to wait another day.
Ale Jezus nie chciał czekać na kolejny dzień.
He was Saying basically, you untie your animal so that your animal can rest on the Sabbath.
Wytknął im, że sami odwiązują zwierzęta, aby mogły odpocząć w szabat,
But you are criticizing me for loosing this woman from her burden so that she can truly keep Sabbath for the first time in many, many years.
a krytykują go, że uwolnił tę kobietę od jej ciężaru, by mogła prawdziwie zachowywać sobotę po raz pierwszy od wielu lat. Był to druzgocący argument.
It was a devastating argument.
Saint John, in his record of the life of Jesus, reports that for this reason the Jews were persecuting Jesus because he was doing these things on the Sabbath.
Ewangelista Jan pisze, że z tego powodu Żydzi prześladowali Jezusa, gdyż czynił te rzeczy w szabat.
They accused Jesus of breaking the Sabbath, and they were afraid that the people would follow Jesus, the nation would become a nation of Sabbath breakers, and this would incur the judgments and the wrath of God, and they would lose their nation.
Oskarżyli Jezusa o łamanie szabatu. Obawiali się ludzi, którzy szli za nim. Cały naród stałby się narodem, który łamie szabat. To ściągnęłoby sąd i gniew Boży.
And it was this fear that led to the crucifixion of Christ.
Ta obawa doprowadziła do ukrzyżowania Chrystusa. Niektórzy sugerują, że szabat, będący częścią dziesięciu przykazań, stracił swoje znaczenie wraz ze śmiercią Jezusa, że w jakiś sposób zniósł on zachowywanie szabatu.
Some have suggested that the Sabbath of the Ten Commandments lost its significance with the life and death of Jesus, that somehow he did away with the Sabbath.
Gdy Jezus powiedział, że szabat został uczyniony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu, mógł powiedzieć, że szabat był tylko dla Izraela
When he said the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath, he could have said the Sabbath was given to Israel and is no longer necessary for people other than Israelites to keep, and maybe not even Israelites.
i że zachowywanie go nie jest konieczne dla kogoś innego.
He had all kinds of opportunities to say, the Sabbath isn't important, let's get rid of the Sabbath.
Miał wiele okazji, by powiedzieć, że szabat nie jest ważny.
But instead, all the controversies that he had with the Pharisees were not about whether the Sabbath should be kept, but how it should be kept.
Jego walka z faryzeuszami nie dotyczyła tego, czy szabat ma być zachowywany, ale w jaki sposób ma to być czynione. Jeżeli pojawiło się pytanie, jak należy zachowywać szabat, Jezus miał na to odpowiedź.
If ever there was a question about how to keep the Sabbath, Jesus gave the answer. The, the answer was the authority of the sacred scriptures, not following the human laws and traditions.
Odpowiedzią był autorytet Pisma Świętego, a nie podążanie za prawami ludzkimi i tradycją.
The human had so encrusted the Sabbath, you could hardly see the, the real thing.
Ludzie tak zanieczyścili szabat, że trudno było dostrzec jego prawdziwy sens.
Jesus cut through that to the heart of the Sabbath, which is a relationship between a loving creator and, and, and people.
Jezus dotarł do serca szabatu, którym jest związek pomiędzy miłującym Stworzycielem a ludźmi.
And so Sabbath, away from secular activities, could be a day of, of, of action, a day of concern for your fellow beings, a day for fellowship, a day to spend more time with God, your family, your neighbors, your friends.
Szabat z dala od świeckich czynności może być dniem troski o swoich bliźnich, dniem wspólnoty i spędzania czasu z Bogiem, rodziną, sąsiadami oraz przyjaciółmi. Wielu szczerych chrześcijan jest zaskoczonych, dowiadując się, że ich święty dzień opiera się na kościelnych zasadach i tradycji, a nie na Piśmie Świętym.
Many devout Christians are surprised to learn that their own weekly day of worship is based on church rules and traditions, and not on the sacred scriptures. Some
Believe the Bible teaches that Jesus purposely violated the seventh day Sabbath in order to make way for a new Christian day of worship.
Niektórzy wierzą, że Biblia uczy, iż Jezus celowo łamał szabat, by zrobić miejsce dla nowego dnia oddawania Bogu czci. Ten koncept nie posiada jednak ani biblijnego, ani historycznego poparcia.
This idea lacks both biblical and historical support. Jesus didn't break the Sabbath of the Ten Commandments.
Jezus nie łamał szabatu. On przeciwstawiał się ludzkim zwyczajom oraz tradycjom.
What he did was to defy human customs and traditions, and by doing that, he showed what the biblical Sabbath keeping, the true Sabbath keeping, really was.
Dzięki temu pokazał, na czym polegało biblijne, czyli prawdziwe zachowywanie szabatu.
Jesus Christ broke the Sabbath free, free from the traditions that had made it a rigid formality, and he restored its true purpose as a celebration of man's relationship with his fellow man and with his Creator.
Jezus Chrystus uwolnił szabat od jego ciężarów. Uczynił go wolnym od tradycji, która zmieniła szabat w sztywną formalność. Przywrócił mu prawdziwy cel, jakim było świętowanie związku człowieka ze swoim bliźnim oraz Stworzycielem.
Gdy więc ujrzycie na miejscu świętym ohydę spustoszenia, którą przepowiedział prorok Daniel, wtedy ci, co są w Judei, niech uciekają w góry.
When ye therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet, let them which be in Judea flee into the mountains. But pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day.
Módlcie się tylko, aby ucieczka wasza nie wypadła zimą albo w szabat.
With those words, Jesus pointed to a frightening prediction from the Old Testament prophet Daniel.
W tych słowach Jezus wskazał na przerażającą przepowiednię pochodzącą ze Starego Testamentu, zapisaną przez proroka Daniela. Ale czemu mówił ludziom, by modlili się, aby ich ucieczka nie wypadła w dzień szabatu, jeśli nie dlatego, że oczekiwał, iż wciąż będą święcili ten dzień?
But why would he tell the people to pray that they wouldn't have to escape on the Sabbath, unless he expected them to still be keeping the Sabbath holy?
In the Roman Empire in the year sixty-six, Rome was quite unstable.
W roku sześćdziesiątym szóstym rzymskie imperium było dość niestabilne.
That's called the year of the four emperors, and the first three did not die of natural causes.
Określono go rokiem czterech cesarzy, z których pierwsi trzej nie umarli z przyczyn naturalnych.
So the Jews, an eastern province of the Roman Empire, thought that this was actually a good time to take advantage of Roman instability to press forward toward their own freedom from Roman oppression.
Tak więc Żydzi jako wschodnia prowincja imperium pomyśleli, że byłby to dobry czas na skorzystanie z niestabilności Rzymu, by wyzwolić się spod jego panowania.
The Roman general Vespasian marched against the city in an attempt to quell the uprising.
Rzymski generał Wespazjan kierował się w stronę Jerozolimy, usiłując stłumić powstanie. Zanim mu się jednak to udało, został w sześćdziesiątym dziewiątym roku cesarzem, a jego syn Tytus, kolejny przyszły cesarz, przejął dowództwo nad armią.
Before the job was done, he became emperor in sixty-nine A D, and his son Titus, another future emperor, took over as general of the army. Titus laid siege to the city, and finally in seventy A D, the Roman army broke through the defenses, ravaged the city, and completely destroyed the temple.
Tytus oblegał miasto i wreszcie w siedemdziesiątym roku naszej ery armia rzymska przełamała obronę, spustoszyła miasto i całkowicie zniszczyła świątynię.
An early church historian reports that the Christians of Jerusalem remembered the warning of Jesus and escaped before the city fell to the Romans.
Wczesny historyk Kościoła donosi, że chrześcijanie z Jeruzalem pamiętali o ostrzeżeniu Jezusa i uciekli, zanim miasto zostało zdobyte przez Rzymian.
Wszyscy, którzy uwierzyli w Chrystusa, opuścili Jerozolimę i przenieśli się do Peli i innych miejsc za Jordanem.
All who believed in Christ left Jerusalem and removed to Pella and other places beyond the river Jordan, so that they all marvelously escaped the general shipwreck of their country.
Także wszyscy cudem uniknęli ogólnej katastrofy swojego kraju i nigdzie nie czytamy, aby choć jeden z nich zginął podczas zniszczenia Jerozolimy.
And we do not read anywhere that so much as one of them perished in the destruction of Jerusalem. Of such signal service was this caution of our Savior to the believers.
Przestroga naszego Zbawiciela skierowana do wierzących miała tak wielkie znaczenie.
This story is an obvious intersection of history and prophecy.
To wydarzenie jest wyraźnym skrzyżowaniem historii i proroctwa.
We know the dates and places, and Jesus predicted and knew when these things would take place, that forty years after his death and resurrection, his followers would still be keeping the Sabbath.
My znamy te daty i miejsca. Jezus przewidział, kiedy to się stanie. Czterdzieści lat po jego śmierci i zmartwychwstaniu jego naśladowcy wciąż będą zachowywać szabat.
In fact, throughout the New Testament period, and that takes us to the end of the first century A D, Christians continued to observe the seventh day Sabbath.
Przez cały okres Nowego Testamentu, który kończy się na pierwszym wieku naszej ery, chrześcijanie nadal zachowywali siódmy dzień tygodnia, sobotę. Jest to wyraźnie widoczne zarówno w zapiskach biblijnych, jak i historycznych.
That's clear from both the biblical and historical records.
Uh, the early Christians saw the relation to Judaism not as a kind of a discontinuity, but as a progression.
Pierwsi chrześcijanie widzieli swój związek z judaizmem nie jako brak ciągłości, ale jako posuwanie się naprzód. W gruncie rzeczy ich religia była wypełnieniem wszystkich nadziei Starego Testamentu.
In fact, their religion was the fulfillment of all the hopes and expectations of the Old Testament.
Christians did not see themselves as a new religion.
Chrześcijanie nie postrzegali siebie jako nowej religii.
They believed that they were Jews.
Wierzyli, że byli Żydami, prawdziwym Izraelem, byli dziećmi Abrahama.
They were the true Israel. They were the children of Abraham.
Jeśli pochodzili z pogan, wówczas stawali się dziećmi Abrahama przez wiarę.
If they were Gentiles, they were the children of Abraham by faith.
One thing that Jews and Christians shared was an idea that God acts in history, that he acted at Sinai, uh, at the Exodus, at creation.
Jedną z kwestii, którą podzielali Żydzi oraz chrześcijanie, było wyobrażenie Boga, który działał podczas wyjścia z Egiptu i podczas stworzenia.
And the record of those actions is in the Hebrew Scriptures.
Zapis tych działań znajduje się w hebrajskich pismach.
The belief in the one God, a personal God, a loving creator in relationship with his creatures, this was at the heart of both Jewish and Christian theology.
Wiara w jednego Boga, osobistego, miłującego Stwórcę, będącego w związku ze swoimi stworzeniami, była sednem żydowskiej oraz chrześcijańskiej teologii.
It was also at the heart of the experience of Sabbath keeping for, for them as a relationship with a loving creator.
Tak samo jak zachowywanie szabatu, będące związkiem z miłującym Stwórcą. Ale dla chrześcijan życie i śmierć Chrystusa dodała nowy wymiar, nowy powód dla zachowywania soboty.
But for Christians, the life and death of Christ added a new dimension, a new reason for Sabbath keeping.
A zatem pozostaje odpoczynek szabatu dla ludu Bożego.
So then, there remains a Sabbath rest for the people of God.
W tych słowach święty Paweł pokazał, że wiara chrześcijańska wzniosła szabat na wyżyny.
With those words, Saint Paul showed that Christian faith took the Sabbath to new heights. With the death and resurrection of Jesus, Christians had a new hope, a hope of deliverance from a world of sin.
Wraz ze śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa chrześcijanie mieli nową nadzieję, nadzieję wyzwolenia ze świata grzechu.
And the Sabbath, originally the memorial of creation, now also commemorated salvation and the spiritual peace that it brings.
A szabat, pierwotnie jako pamiątka dzieła stworzenia, teraz również upamiętnia zbawienie oraz duchowy pokój, który wnosi.
Kto bowiem wszedł do jego odpoczynku, odpocznie po swych czynach, jak Bóg po swoich.
For anyone who enters God's rest also rests from his own work, just as God did from his.
This brings us to an intriguing question.
To wszystko stawia przed nami intrygujące pytanie. Jeżeli chrześcijanie z pierwszego wieku naszej ery zachowywali szabat pochodzący ze Starego Testamentu, będący czwartym przykazaniem Dekalogu, to dlaczego większość chrześcijan święci w obecnym czasie niedzielę?
If the first century Christians observed the Sabbath of the Old Testament, the seventh day Sabbath of creation and the fourth commandment, why do most Christians today observe Sunday? When did the change from Saturday to Sunday take place?
Kiedy nastąpiła zmiana? Czy zapiski biblijne dostarczają nam jakiejś wskazówki?
Does the biblical record provide any clue? The first four books of the New Testament are among the oldest Christian documents.
Pierwsze cztery księgi Nowego Testamentu należą do najstarszych chrześcijańskich dokumentów. Święty Marek jako pierwszy spisał swoją księgę, będącą sprawozdaniem życia Chrystusa.
Saint Mark wrote his book first, a report on the life of Christ. That was fifty-five A D or later.
Było to w pięćdziesiątym piątym roku naszej ery lub później.
The writings of Saints Matthew and Luke probably date to sometime between the late sixties and A D eighty.
Teksty świętego Mateusza i świętego Łukasza datowane są na okres pomiędzy sześćdziesiątym a osiemdziesiątym rokiem naszej ery.
Saint John, the last surviving original disciple of Christ, wrote his book near the end of the first century.
Jan, ostatni żyjący apostoł, spisał swą księgę pod koniec pierwszego wieku.
Despite their late dates, from thirty to seventy years after the death of Christ, these books contain not even the slightest hint that Jesus himself or his disciples considered changing the day of rest and worship from the seventh day of the week to the first.
Pomimo ich późnych dat od trzydziestego do siedemdziesięciu lat po śmierci Chrystusa, księgi te nie zawierają nawet najmniejszej iluzji, jakoby sam Jezus lub jego uczniowie rozważali zmianę dnia odpoczynku i modlitwy z siódmego na pierwszy dzień tygodnia.
It's especially significant that New Testament writers never referred to the first day of the week as a Sabbath.
Jest to bardzo ważne, że autorzy Nowego Testamentu nigdy nie odnosili pierwszego dnia tygodnia do szabatu.
To them, the seventh day was the Sabbath.
Dla nich siódmym dniem był szabat.
And this is consistent with all of the other evidence that to the end of the first century, Christians were worshiping with Jews in the synagogue on the Sabbath.
Jest to zgodne ze wszystkimi innymi dowodami, że do końca pierwszego wieku chrześcijanie oddawali cześć Bogu w synagodze wraz z Żydami w dniu szabatu. W następnym odcinku.
Next time on The Seventh Day.
May the apostates have no hope.
Dla odstępców niech nie będzie nadziei, a zuchwałą władzę niezwłocznie wyrwij z korzeniami za naszych dni.
May the dominion of wickedness be speedily uprooted in our day. May the Nazarenes and the heretics quickly perish and not be inscribed together with the righteous.
A Nazarejczycy i heretycy niech zaraz wyginą i ze sprawiedliwymi niech nie będą zapisani. Żydzi w rejonie Cyreny ustanowili niejakiego Andrzeja swoim przywódcą i uśmiercili zarówno Rzymian, jak i Greków.
The Jews in the region of Cyrene had put a certain Andreas at their head, and were destroying both the Romans and the Greeks.
Imperial forces finally crushed the rebellion in one thirty-five.
Oddziały cesarstwa rozbiły rebelię w sto trzydziestym piątym roku. Hadrian wygnał Żydów z Jerozolimy oraz zakazał zachowywania szabatu i innych żydowskich praktyk religijnych.
Hadrian banned Jews from Jerusalem and prohibited Sabbath keeping and other Jewish rites of religion.
Jews were the enemy. Christians didn't want to be associated with the Jews and thought of as the enemy.
Chrześcijanie nie chcieli być kojarzeni z Żydami i uznawani za wrogów, a łatwym sposobem na odłączenie się od nich było wyrzeczenie się szabatu.
And the easy way to disassociate themselves was to renounce the Sabbath, which was a mark of Jewishness.
We hear about Roman soldiers having come back from the East who pray at dawn, facing the east, facing the sun.
Słyszano o żołnierzu, który powróciwszy ze wschodu, modlił się o świcie zwrócony na wschód w kierunku słońca.
Sympathetic biographers claim that before a climactic battle near Rome, Constantine saw a vision of a flaming cross in the sky.
Życzliwi mu biografowie twierdzą, że przed zbliżającą się bitwą kulminacyjną Konstantyn miał wizję ognistego krzyża na niebie.
He credited this vision with his subsequent victory and declared himself to be a Christian.
W wizji tej przypisał swoje późniejsze zwycięstwo i uznał siebie za chrześcijanina.
For although almost all churches throughout the world celebrate the sacred mysteries on the Sabbath of every week, yet the Christians of Alexandria and at Rome, on account of some ancient tradition, have ceased to do this.
Mimo że wszystkie kościoły na całym świecie mają nabożeństwo co tydzień w szabat, to chrześcijanie w Aleksandrii i Rzymie na znak starożytnej tradycji zaprzestali tego. Opracowanie wersji polskiej Hope Media Polska. Tekst Rafał Ochocki. Dźwięk Arkadiusz Piętka i Mateusz Pawłowicz. Montaż Arkadiusz Piętka. Kierownik produkcji Marek Micyk. Czytali Anna Samusionek i Mirosław Harasim.